Dobry wieczór. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk dokonał inspekcji nowo otwartych stawów wodorostowych otwartych we wsi Fryszgiągde pod miastem stołecznym Kajzerogradem. Staw wodorostowy to nowa inwestycja rolnicza, która ma zapewniać rybakom, którym brakuje już wodorostów do wyłowu z rzek w Wielkim Księstwie Królików, także możliwość ich poławienia w odpowiednio przygotowanych do tego stawach. Takim między innymi stawem jest staw położony we wsi Fryszgiągde pod miastem stołecznym Kajzerogradem. Został otwarty on w dniu dzisiejszym i odwiedził go szanowny wielki książę marszałek Fryderyk. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk był bardzo zainteresowany pomysłem i ideą stawów wodorostowych, ze względu na to, że same wodorosty są bardzo tanim w produkcji, w zbieraniu, przygotowaniu, a następnie sprzedaży kupnie przez obywateli Wielkiego Księstwa Królików towarem żywieniowym. Dlatego szanowny wielki książę marszałek Fryderyk sam z ciekawością dopytywał się o wiele kwestii związanych z projektem czy zastosowaniem takiego stawu. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk także, wykorzystując swoją wielką i ogromną wiedzę na temat samej stawów czy wodorostów, polecał zarządcy temu stawu i właścicielowi temu stawu odpowiednio zarządzać tym stawem według swoich wskazówek. Między innymi zapewniał o tym, że należy odpowiednio zagwarantować wodę, aby porost wodorostów był szybszy. A także mówił o tym, że powinno być więcej pasu na łodzie przybrzeżne, tak aby jak najwięcej rybaków mogło z tego korzystać. Już od wtorku mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików mogą cieszyć się wyzwoloną z blokady partii ekoterrorystów drogą autostradową między Quidemburgiem a Formacją. Trwająca przez parę dni blokada ze strony partii ekoterrorystów doprowadziła do niemożności przeprowadzenia operacji logistycznych między Formacją a Quidemburgiem. I nie tylko Quidemburgiem, bo także resztą Wielkiego Księstwa Królików. Formacja to miasto spichlerz Wielkiego Księstwa Królików, ważne miasto portowe, jedno z największych miast Wielkiego Księstwa Królików, gdzie znajdują się największe w państwie króliczym magazyny. A więc operacje logistyczne z tamtego miejsca są kluczowe do dalszego utrzymania Wielkiego Księstwa Królików. Na szczęście dzięki bohaterskiej interwencji Policji Kniaziowskiej i oddziałów Armii Kniaziowskiej blokada ekoterrorystów została szybko zlikwidowana. Także już w sam wtorek po południu normalnie mogły przeprawiać się tam oczekujące ciężarówki z materiałem logistycznym. W dniu dzisiejszym, sobotę, już ciężarówki w pełnych kordonach przejeżdżają z miasta portowego Formacji, rozjeżdżając się po całym Wielkim Księstwie Królików.
Przypominamy Państwu, iż w dniu jutrzejszym, a więc 13 kwietnia 2025 roku, aż do poniedziałku 14 kwietnia 2025 roku przeprowadzone będą sprawiedliwe osądy przez sądy kniaziowskie nad członkami partii ekoterrorystów aresztowanymi w wyniku rozkazu szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka w ostatnich dniach. We wsi Fryszgiągde pod miastem stołecznym Kajzerogradem rozpoczęła się budowa kolejnej wielkiej inwestycji kapitalistycznej. Na rynek mieszkaniowy metropolii kajzerogradzkiej wkrótce trafią kolejne mieszkania dla klasy farmerskiej, która będzie pracowała m.in. przy nowo otwartym stawie wodorostowym położonym niedaleko kolejnej kapitalistycznej wielkiej inwestycji mieszkaniowej. Sama inwestycja składa się z trzech bloków połączonych ze sobą, są one wybudowane z drewna. Każdy z tych bloków będzie miał po cztery mieszkania, a same bloki będą parterowe. Informacje zagraniczne. Dobry wieczór. W marionetkowej pod rządami państwa bydgoskiego, dyktatury baseniarystycznej bydgoskiej, Republice Toruńskiej narasta społeczne niezadowolenie. Ze względu na to, że w państwie dosłownie nic się nie dzieje, państwo się rozwija. Mieszkańcy także wspominają okres po wyzwoleniu Republiki Toruńskiej spod dyktatury komunistycznej przez Wielkie Księstwo Królików, kiedy to demokratyczny rząd panujący w Toruniu dzięki marszałkowi Fryderykowi dobrze rządził państwem i doprowadził do szybkiego wzrostu gospodarczego Republiki Toruńskiej, który obecnie jest zaprzepaszczany, a nowy nie następuje. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad PFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest szef Komisji Logistycznej Wielkiego Księstwa Królików. Dobry wieczór panu. Co pan sądzi o obecnej przeprawie drogowej między Kwidemburgiem a Formacją, która ostatecznie prowadzi na całe Wielkie Księstwo Królików? Działa ona świetnie i bez żadnych zarzutów. Ta droga jest bardzo ważną drogą dla Wielkiego Księstwa Królików, tak jak w pytaniu zostało to podkreślone. Prowadzi ona na całe Wielkie Księstwo Królików z miasta Spichlerza Państwa Króliczego, więc ta kluczowa droga działa w pełni sprawnie. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje: Święta Wielkanocne tylko królicze. Święta Wielkanocne to wielki okres dla wszystkich królików. To wtedy właśnie króliki przynoszą całemu światu prezenty, co jest dowodem na dostatek i empatię w Wielkim Księstwie Królików pod rządami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. Natomiast mimo wszystko to królicze święto, więc dlaczego nie jest tak, że tylko króliki mogą je świętować? Mimo pełnego dostatku panującego w króliczym państwie dzięki marszałkowi Fryderykowi, to i tak króliki dzielą się ze światem.
W opinii wielu obywateli to, co królicze i to, co z Wielkiego Księstwa Królików, powinno tam zostać. Dlatego rozważnym pomysłem powinno być życie z myślą, że to, co królicze święto, jest tylko królicze. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.